Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jak co środę i co poniedziałek witamy Was w kwadransie z Bloomify Family. Dzisiejszy kwadrans z Bloomify e, chcieliśmy poświęcić z Agnieszką. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry.
<laughs> Chciałyśmy poświęcić stawianiu granic i autoregulacji jako narzędzia w budowaniu odporności psychicznej nastolatków. Już o tej odporności psychicznej mówimy od jakiegoś czasu. Jest wiele aspektów budowania odporności psychicznej. Dzisiaj właśnie jako kontynuacja poniedziałku powiemy o stawianiu granic i o autoregulacji. Czym jest w ogóle autoregulacja? Autoregulacja jest narzędziem, jest sposobem na to, jak sama nazwa wskazuje też, żebyśmy sami potrafili um, panować nad swoimi emocjami, e, pomagać sobie w e, regulowaniu tych emocji, tak? To jest też narzędzie, które my jako rodzice, e, którego my jako rodzice możemy nauczyć nasze dzieci, tak? Jeżeli nie nauczymy, to oni nie będą tego potem umieli, tak? Samoregulacja, czym dokładnie jest? To może być zarówno świadomość emocji, jak i rozwijanie zainteresowań. Wszystkie takie elementy, które pomagają radzić sobie nastolatkowi czy dziecku później w życiu nad rozładowywaniem emocji, nad nazywaniem emocji, tak? Bo skuteczne wyrażanie emocji to też jest jedna z technik samoregulacji, nad budowaniem relacji. Z takich technik też samoregulacji są techniki relaksacyjne, to jest medytacja, to jest joga, ale także to może być, to mogą być sporty, tak, czyli zainteresowania dziecka, może być hobby, czyli miejsca, w których on będzie mógł znaleźć czas dla siebie, czas, w którym um, będzie mógł pozostać ze swoimi emocjami, będzie mógł je spożytkować w innych kierunkach trochę. Tutaj Agnieszka, z Agnieszką też rozmawiałyśmy na temat tego, co jeżeli ktoś nie lubi na przykład medytacji czy jogi, jakie inne um, sposoby na samoregulację można znaleźć. Niektórzy spado, skaczą ze spadochronem, um, latają samolotem, tak? My akurat w, obydwie <laughs> jeździmy motocyklem jako technika też samoregulacji, jako technika tego oderwania się od rzeczywistości i pozostania samym sobie z własnymi emocjami.
Tak jest. <laughs> Tak, ja się Helen trochę wtrącę. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Przepraszam Was dzisiaj za tą formę. E, natomiast jest dzisiaj dzień pod tytułem Technika mnie nie lubi, więc tak. Tak to dzisiaj będzie i musimy to wyregulować tak, żeby było w porządku. Że tak, jak, tak jak Helen powiedziała, nie ma jednej, jednego sposobu na to, żeby się wyregulować, że um, najważniejsze jest to, żeby w ogóle móc zacząć, słuchajcie, o tym będziemy też więcej mówić w czwartek, tak, na naszym live'ie, ale żeby w ogóle móc zacząć mówić o autoregulacji, jakby takim pierwszym krokiem jest to, żeby zbudować sobie samą, samoświadomość, tak, tą świadomość w nas na temat tego, co ja właściwie czuję w swoim ciele, tak? No z tego też właśnie wychodzi to nazywanie emocji, mówienie o emocjach, rozpoznawanie swoich stanów emocjonalnych, że to jest ultra ważne po to właśnie, żebyśmy mogli zobaczyć w ogóle, czego nam brakuje, tak? Bo mam wrażenie, że czasem to jest tak, e, no, czasem, myślę, że w dużej mierze z większością z nas, bo ja też się tutaj biję w pierś, że próbujemy się wyregulować bez rozpoznania tego, o co tak właściwie mi chodzi. Czego tak właściwie, jakby schodząc do meritum, to jest tak, że autoregulacja polega w dużej mierze na tym, żeby reagować na to, czego potrzebuje nasz układ nerwowy, tak? I jak nasz układ nerwowy y, potrzebuje więcej ruchu, no to musimy dać mu więcej ruchu. Jak nasz układ nerwowy, przepraszam Was, nic z tym nie, nic z tym nie zrobię. Minuta, minuta.
To dajemy Agnieszce minutę na, na, na samoregulację. Tak.
Ja już nic nawet dzisiaj nie powiem, przepraszam. E, bo dopóki mnie lizała po stopach, to byłam w stanie to wyregulować. Ale... E, no właśnie, słuchajcie, bo generalnie chodzi o to, że regulujemy nasz układ nerwowy. A żeby móc wyregulować nasz układ nerwowy, to musimy wiedzieć, czego on potrzebuje. I w ogóle fenomenalnie przyglądać się dzieciakom, tak? Takim małym, wiecie, dwu, trzyletnim, tak? Które jeszcze nie są wtłoczone w te takie nasze normy, w nasze oczekiwania społeczne i one się fenomenalnie regulują. Znaczy jasne, że nieadekwatnie społecznie, natomiast one są w odpowiedzi do tego, czego potrzebuje ich organizm, tak? Że jak im się nudzi i są napięcia w ciele, no to dzieci w kolejce co robią, nie? No bujają się, tak? I zaczynają śpiewać i drapać się wszędzie, gdzie ich swędzi i zaczepiać ludzi, tak?
To jest autoregulacja. A to, co Helen mówiłaś o tym, że my chcemy, że my chcemy nauczyć dzieci, że powinniśmy nauczyć dzieci, to jest to, żeby wziąć to i dostosować to do tego, jak to zrobić społecznie akceptowalnie. Tak? I tym jest ta autoregulacja taka, o której my dzisiaj.
A w jaki sposób, a w jaki sposób możemy nauczyć dzieci, e, tej autoregulacji?
<laughs>
Czy są jakieś sposoby, oprócz tego, że będziemy ich edukować, będziemy rozmawiać z nimi o emocjach, e, czy stawiać jasne granice, tak? E, czy popychać w stronę, e, właśnie zainteresowań, czy, czy budowania, e, własnego hobby, własnego świata też w jakiś sposób. Czy są jeszcze jakieś narzędzia, jakieś sposoby, tak? Co jeszcze możemy zrobić?
Co możemy zrobić? Przede wszystkim, znaczy jakby, no znowu właśnie, punktem wyjścia jest rozmowa. Punktem wyjścia mam poczucie, że musimy się nauczyć rozmawiać o tych emocjach z dziećmi, nauczyć dzieci je wyrażać, rozpoznawać też, tak? Bo jest takie jedno ćwiczenie, które ja uwielbiam robić. I teraz zastanawiam się, czy je o nim mówić, bo teraz nie będzie mi ładnie działało na szkoleniu, a ja myślę sobie, że mogę o tym powiedzieć, że wiele emocji jest bardzo podobnych do siebie z ciała. Tak? Że nam jest trudno właściwie rozpoznać, czy ja jestem rozżalony, czy smutny, czy sfrustrowany, tak? Że to jest taka nasza, wiecie, nakładka społeczna. Natomiast, znaczy w uproszczeniu, natomiast z ciała jako trudno jest to nazywać i zobaczcie, co powinniśmy robić przy małych dzieciach, bo to jest najłatwiej przy małych dzieciach. To my jako rodzic, który jest uważny, obecny i responsywny, czyli takie trzy główne, takie trzy główne cechy rodzica w teorii przywiązania, to w tych, jakby ten rodzic w tej uważności swojej na dziecko jest w stanie on rozpoznać jego stan emocjonalny i on nazywa. I teraz do konkretu, czyli na przykład dziecko wyraża jakąś emocję, a ty jako rodzic podchodzisz i mówisz: o, widzę, że jesteś smutny, albo o, widzę, że jesteś zły. I na, nazywanie tych emocji po prostu bardzo konkretnie, ok? Że to jest bardzo ważne. I teraz w ten sposób dziecko się uczy, że okej, jakby poczucie tu, poczucie tam i poczucie tu to jest złość, ok? Że u mnie to wygląda tak. Czyli na przykładzie, to jest jedna rzecz, ale podobne rzeczy możemy robić z nastolatkami, bo to nie ma znaczenia, tak? E, tylko że no z nastolatkami będzie trochę trudniej i myślę sobie, że możemy różne rzeczy żenujące.
Trochę. Myślę, że znacząco trudniej. <laughs>
Wyobraziłaś sobie ze swoimi? <laughs>
Em, Znaczy, wyobrażam sobie, tylko działa to gorzej, tak? Ten proces uczenia się już nie jest taki właśnie zero-jedynkowy, tylko ten proces uczenia jest dużo, em, dłuższy i z oporami, i jeszcze występują, em, przeciwności pod tytułem wewnętrzna, wewnętrzna niechęć do tego, żeby się nauczyć tego, co rodzice mówią, albo zrozumieć to, o czym rodzice do mnie mówią, <laughs> tak?
Tak, i to wtedy też czasem dużą pomocą jest ktoś obok, nie? Że na przykład niech to będzie jakaś ciocia, albo niech to będzie ktoś, kto no jakby nie ma tego bagażu rodzica. I to nie, nie chodzi mi, że to jest coś złego, absolutnie, tak? Tylko chodzi mi o to, że to dzieciaki w pewnym wieku no absolutnie są w opozycji do rodziców i taki, taki jest ich obowiązek rozwojowy, być w opozycji do rodziców, tak? I jak my wtedy zaczynamy te rzeczy, o których ja tutaj do Was mówię, no to się jakby, no nie dziwmy się, że wtedy jest opór, tak? Przed <laughs> nauką różnych rzeczy. Potem to mija, ale, ale jest taki, taki moment, gdzie to faktycznie jest ultra trudne. Też dla dzieciaków, żeby nas słuchać, tak?
Tak.
I w ogóle przyjąć, bo my tacy, no właśnie, nieidealni jesteśmy. A, ym, ale do brzegu, autoregulacja, jak nauczyć, oprócz tego, żeby rozmawiać o tych emocjach, tak? To znowu y, naszym ogromnym narzędziem jest modelowanie, tak, zachowań, czyli nazywamy swoje, tak? Będziemy o tym mówić więcej w czwartek, ale y, komunikacja, y, w sensie język komunikacji, on się nazywa różnie, y, do mnie najbardziej przemawiają te takie dziecięce sposoby nazywania tego języka, czyli język kojota i język żyrafy. I to są takie dwa, dwa języki, dwa sposoby mówienia. On się ładnie nazywa biznesowo, ale to mi nie zapadło w pamięć, to mi zapa- <laughs> zapadło mi to. I ten język polega na tym, że mówimy o swoich emocjach najpierw, tak? Czyli nie mówimy do kogoś jesteś głupi, czy nie wiem, zrobiłeś coś nie tak, czy bo ty znowu czegoś nie robisz, tylko mówimy o swoich emocjach, tak?
Mhm.
Czyli mówimy, że ja czuję, że czuję się, nie wiem, pokrzywdzona, czuję się odrzucona, czuję się smutna w momencie, gdy ty, tak, robisz to i to i to. Chodzi nam przede wszystkim o to, żeby odłączyć osobę od zachowania, ale też zacząć nazywać swoje stany emocjonalne, ok?
Mhm.
Um, I to jest, to jest bardzo... Jezu, szakala, nie kojota, przepraszam, szakala.
Tak. Jest też, e, taka książka, która, em, kiedyś trafiłam na takie warsztaty właśnie dla, dla rodziców, e, gdzie szliśmy według książki, jak mówić do dzieci, żeby nas słuchały, jak słuchać, żeby nas mu-, do nas mówiły. I tutaj właśnie było o tym samym, czyli o tym, w jaki sposób mówić, e, właśnie o tym, co ja czuję, e, w odniesieniu do zachowania dziecka, tak? Jest taka sama książka odnośnie nastolatków, ona traktuje w bardzo, <laughs> bardzo podobny sposób właśnie o tym.
Tak, bo słuchajcie, no zasady się nie zmieniają przecież, tak?
Polecam.
No zmienia się nasza forma stosowania tych zasad, tak? Ale tak właściwie jakby się uprzeć, to wiele zasad w ogóle my na każdą relację możemy przełożyć, nie? Nieważne, czy to dziecko, czy relacje jakieś koleżeńskie, przyjacielskie, no może na, na pracę. O, właśnie już widzę, znaczy ja Was przepraszam, bo ja na telefonie jestem, więc mi bardzo szybko, o właśnie, język szakala, tak, tak, dziękuję Pani Jasiu, tak. <laughs> Już się złapałam na tym, że, że, że popełniłam błąd. Ale tak, i właśnie I N V C to jest też taki kawałek, który będziemy na naszym szkoleniu bardziej poruszać, czyli komunikacja bez przemocy. W momencie, kiedy naszym celem w tej komunikacji jest to, żeby rozwiązać problem. Koncentrujemy się na, na rozwiązaniu, a nie na, jakby to powiedzieć,
A nie na szukaniu winnych?
tak, i nadaniu upustu naszym złym emocjom. Tak?
Dokładnie.
Taki szukamy sobie osoby, która nam może te emocje gdzieś tam skontenerować zamiast nas, bo my nie potrafimy, czy nie chcemy, tak?
Dokładnie.
Natomiast no, to wszystko się bierze w dużej mierze z tego, że no, nie potrafimy jakby o tych emocjach rozmawiać, więc znowu, jak z tą maseczką, najpierw do siebie, tak? I ta komunikacja, ten język szakala i język żyrafy jak najbardziej nam też pomoże budować tą samoświadomość. I teraz słuchajcie, no w momencie, kiedy ja powiem, że ja jestem smutna, bo jak ty do mnie w jakiś sposób, Helen, mówisz, to to nie jest tak, że to mnie złości, tylko to mnie smuci. To ja mam też już informację dla siebie, jak ja to mogę wyregulować, tak? Bo wtedy ja nie będę, nie wiem, szukała rzeczy na rozładowanie energii, tak? Nie będę szła na boks, tylko może mi potrzeba wejść w hamaczek, się pobujać i się przytulić, żeby gdzieś tam ta oksytocynka zaczęła działać, tak? Może potrzebujemy my się przytulić, żeby to miało szansę jakby zadziałać, ok?
Tak.
Ale musimy mieć jakby przyczynę i wtedy szukanie, branie odpowiedzialności za siebie. Tak, ja wiem, że ja robię śmieszne miny, jak ja próbuję przeczytać ten komentarz, <laughs> który tutaj jest, przepraszam. Mm, tak.
Dokładnie.
Natomiast
Chciałam tylko powiedzieć, że zaczęłyśmy tak właśnie dzisiaj o autoregulacji, nawet nie zdążyłyśmy powiedzieć o stawianiu granic, które też były naszym dzisiejszym tematem, a nasz kwadrans powoli dobiega końca, więc ja chciałam bardzo ze swojej strony zaprosić wszystkich na jutrzejszy webinar. Ten webinar jest bezpłatny. Zapraszam wszystkich na dziewiętnastą trzydzieści na webinar Moje dziecko doświadcza przemocy, moje dziecko jest sprawcą przemocy, gdzie będziemy rozmawiały na temat właśnie tego, jak my jako rodzice możemy dziecku, dziecko wspierać, jak możemy mu dostarczać narzędzi, jak też my powinniśmy w takich sytuacjach reagować i co robić. Tak, jako, co my jako rodzice możemy, możemy zrobić po prostu.
I na pewno na tym webinarze również wrócimy do stawiania granic, do budowania odporności psychicznej nastolatków, bo to jest temat rzeka.
Tak, <laughs> to prawda.
Także jutro zapraszam serdecznie. O, jeszcze pytanie jest od pani Joanny. Moja córka bardzo lubi się przytulać w takich trudnych stanach. Jak wtedy jej pomóc, pani Agnieszko? Nie lubi, nie lubi się przytulać, nie lubi.
E, może pani spróbować. Nie lubi, tak, nie lubi. E, można spróbować. E, a w jakim wieku jest córka tylko? Nastolatka, czy takie dziesięć lat, czy siedemnaście? Może pani nam szybciutko napisać?
Przypuszczam, że nastolatka, ale nie mam odpowiedzi od pani Joanny.
No, tylko tak myślę, że z dziesięciolatką trochę inaczej, z siedemnastolatką też, nie? E, to może ja zacznę mówić, a pani Asia będzie pisać. Bo my mamy jakieś opóźnienie, prawda, w transmisji.
Mhm.
Więc dziesięć minut, dziesięć, dziesięciolatka. <laughs> Słuchajcie, to jest, to jest to, jak ja się nie wyreguluję przed mówieniem do was. Jak mamy młodsze dziecko i ono w takiej sytuacji nie chce, dziesięć, no widzicie, jak ładnie trafiłam. Jak mamy dziesięciolatkę i to absolutnie nie próbujemy przytulać, tak? Były takie momenty w psychologii, kiedy mówiło się o holdingu, kiedy mówiło się o tym, że należy na siłę kogoś przytulić, tak, żeby wytworzyć te hormony, natomiast to się nie wytwarzają hormony, tak? To w sensie te, które nam chodzi, wytwarzają się, ale wytwarza się bardziej adrenalina, e, która dodatkowo jeszcze nam napędza ten układ e, współczulny, więc nie o to nam chodzi, przywspółczulny. Chodzi nam o to, żeby wyregulować dla niej, czyli na przykład może ona potrzebuje, żebyście, że pani usiadła obok, potrzymała ją za rękę, albo potrzymała ją za nogę, albo może nie pani ją przytula, tylko na przykład pani siada na kanapie, ona się kładzie do pani, albo na przykład no, czasem super się sprawdza, mam takie kocyki w gabinecie, mi się super sprawdzają, no bo ja jakby staram się też nie przekraczać tej granicy i mało kiedy mi się zdarza, że jest konieczność, żeby przekroczyć granicę fizyczności, tak, z klientami w gabinecie, więc ja na przykład mam kocyki, którymi pacjent się może owinąć i to on wtedy sobie też wyreguluje to, w jaki sposób ten nacisk, bo o co nam chodzi? Chodzi nam o nacisk i o bliskość i to są te rzeczy, które mają nam zacząć obniżać poziom napięcia. Więc może kocyk, może jakaś poduszka, czasem w takich momentach dużego napięcia, dużego smutku zaczyna nam za bardzo pojawiać się różne nadwrażliwości takie z ciała i wtedy na przykład jakieś kołdry obciążeniowe, czy jak nie macie kołdry obciążeniowej, to dwie czy trzy kołdry na siebie, poduszki poukładane, czy jakąś poszewkę, gdzie można wrzucić groch i zaszyć i zacząć ją kłaść na różne miejsca ciała, tak? Generalnie w dotyku, w przytuleniu najbardziej, czy oprócz bliskości drugiej osoby, chodzi o nacisk, tak, który ma nam uruchomić układ nerwowy.
I wiem, że...
Dziękujemy bardzo, Agnieszko, za tę odpowiedź. Więcej, mam nadzieję, jutro na jutrzejszym webinarze. Zapraszam bardzo serdecznie raz jeszcze.
Do zobaczenia.
Jutro dziewiętnasta trzydzieści. Do zobaczenia.